Cześć, witajcie, dotarłem do Rajszewa, gdzie budujemy dom szkieletowy charakterystyczny, ponieważ z górnym tarasem nad garażem. Tarasem na drewnianym stropie, co jest taką, powiedzmy, ciekawostką. A dzisiaj trwają na zewnątrz prace związane z wykonaniem podkładu pod tynk. Niebawem ten dom będzie właśnie otynkowany, ale już na ten moment bardzo dobrze widać, jak się będzie prezentować. Są okna, są też wyłożone płytą karton gips wnętrza, trwa szpachlowanie, więc będę mógł w końcu prześledzić je bardzo dokładnie, pokazać Wam też ich wymiary. Ten dom, myślę, że jest ciekawy ze względu na jeszcze jeden element, który znajduje się w salonie, ale to pokażę Wam za chwilę. Zatem zapraszam Was do oglądania. Ok, słuchajcie, elewacja frontowa, zaczynam od garażu, ponieważ tutaj trwają prace, w związku z tym drzwi są zablokowane. Mam na myśli oczywiście drzwi główne. Widzę, że jeszcze nie ma podbitek. Podbitki będą po tynkowaniu, ale o tym za chwilę. Więc wchodzę przez garaż. Garaż dwustanowiskowy z parą wrót. Wrota są oddzielne, możemy to zrobić też w wersji pojedynczej. Garaż bardzo duży, metraże pojawią Wam się u dołu ekranu, bądź gdzieś w którymś innym miejscu. I tak, mamy garaż z podporami, słupami, na górze będzie taras, o tym jeszcze za chwilę. I mamy pomieszczenie przechodnie, będzie to pomieszczenie techniczne, przez nie będzie się przechodzić do części mieszkalnej budynku. Dom będzie wyposażony w rekuperator, pompę ciepła, ogrzewanie podłogowe. W zasadzie już nasza ekipa zainstalowała jednostkę centralną firmy Valox, rekuperator duży. W każdym razie przechodzimy sobie dalej. I tak, tu mamy bardzo duży hol zaraz za drzwiami wejściowymi, czyli ten dom nie ma wiatrołapu jako takiego, tylko właśnie od razu wchodzi się jak w domu norweskim czy skandynawskim. I tak, wchodzimy do holu, tu będzie klatka schodowa jednocześnie. Myślę, że te schody będą dużą ozdobą tego wnętrza. Poza tym jest bardzo wysoko, dosyć nietypowo, zwykle podwyższone stropy czy też wysokie skosy mamy w salonach. W tym przypadku tego nie ma, aczkolwiek salon też jest podniesiony, zdaje się, do dwóch metrów dziewięćdziesięciu centymetrów czy osiemdziesięciu. To zweryfikuję, pokażę Wam na ekranie. A tutaj na górze, jak widzicie, pod kalenicą znajduje się strop. Tam jest minimalny strych, dlatego będzie chyba tylko wyłaz rewizyjny, ponieważ no, tam będzie za mało miejsca, będzie za nisko, żeby cokolwiek składować. I przechodzę dalej delikatnie. Tutaj widzę, ostatnio była robiona posadzka, proszę na mnie, żebym uważał. Więc zdaję kroka i przechodzę do e, salonu.
Salon już widzieliście i właśnie tutaj jest coś, co chciałem wam zaprezentować. Od razu zwrócę uwagę na to. Zobaczcie, ile w tym wnętrzu jest przeszkleń. Po prostu z każdej strony jest widno i o to chodzi. W takim domu nie boimy się szklić. To jest ciepły dom. Okna są dwukomorowe, trzyszybowe w dobrym standardzie, więc nie ma problemu, że będziemy później się trzymać za kieszeń i płakać, bo ogrzewanie wynosić nas będzie dużo. Nie odważnie w projektach dajemy dużo okien. Taki dom piękniej wygląda i nie musimy martwić się o wydatki z tytułu zużycia energii. Tym bardziej, że tu jest też pompa i będzie, przypuszczam, też fotowoltaika. I to jest to, na co chciałem zwrócić waszą uwagę. Wiem, że jest to życzeniem inwestorki, czyli taki, e, takie okno w wykuszu i to okno tak jakby wisi na elewacji, co za chwilkę zobaczycie w przebitce z tamtej strony, e, czyli od strony elewacji tylnej. Bardzo fajna rzecz. To okno pełnić będzie funk- funkcję takiego kącika wypoczynkowego, w którym będzie można sięgnąć, nie wiem, po książkę, gazetkę i sobie poczytać, czy też popatrzeć w internet w tablecie. I bardzo mi się podoba. To jest cecha charakterystyczna tego domu. I tak, tutaj mamy kuchnię i kuchnia ma swoje oddzielne wyjście do elewacji tylnej i przypuszczam, że z tamtej strony przez całą jej długość znajdować się będzie taras, być może nawet włącznie z tym oknem. I tu będzie też zapewne taras w takim niewielkim podcieniu, może inaczej okapie, który znajduje się ponad tym salonem, czy też inaczej ponad wyjściami z tego salonu, ponad tymi drzwiami tarasowymi. Nie będę przechodzić teraz tamtędy z uwagi na to, że tutaj widzę też świeżo położona jest posadzka gresowa, natomiast kuchnia będzie pomieszczeniem przechodnim, czyli dostęp do tej kuchni będzie od razu też z holu głównego, co jest świetnym rozwiązaniem, ponieważ wnosimy zakupy i od razu po prostu przechodzimy sobie bezpośrednio od drzwi do kuchni i nie musimy wcale obchodzić jej naokoło przez tenże salon. Okej. Tutaj mamy jeszcze na tej kondygnacji obok pomieszczenia kuchennego niewielką spiżarnię. Przydatne pomieszczenie, widzę z jakąś centralką. Tutaj przejdziemy sobie z powrotem. Daję dużego kroka i mamy rotametry od instalacji podłogowej. Na górze jest druga, można powiedzieć drugi kolektor. Z uwagi na to, że to jest łączenie wszystkich rur, ustawiamy prędkość obiegu, czy też może siłę obiegu wody w poszczególnych obwodach, no i czyli poza podnoszeniem temperatury na elektronicznym sterowniku mamy dodatkową możliwość regulacji obiegu wody w poszczególnych właśnie rurkach, w poszczególnych pomieszczeniach. Tutaj jeszcze chciałem zwrócić uwagę, w holu nie pokazywałem wam tego, jest miejsce na szafę wnękową. Przejdę od razu z drugiej strony, muszę przesunąć halogena i poziomicę i tylko pokażę wam delikatnie Że tu znajduje się jeszcze W C, czyli tak jakby plecami zwrócony do e, spiżarni. W C i łazienka oczywiście. I idąc w prawo mamy jedyne pomieszczenie takie sypialniane na tej kondygnacji, czyli na parterze. Też ładne, duże pomieszczenie. Odwrócę się do tyłu, żeby pokazać Wam, z jaką powierzchnią mamy tutaj do czynienia. Dobrze, wychodzę i teraz idę na górną kondygnację, na poddasze użytkowe. Będę musiał się wdrapać tam tą drabiną. Ok, jestem w górnym holu, niezły ferwor. Wykończone są łazienki, wykończone są posadzki. I tak, to jest komunikacja do wszystkich pomieszczeń, oczywiście znajdujących się na tej kondygnacji. I zaczniemy może od sypialni. Od razu wspomnę, że sypialnie są podwyższone. Mamy tutaj bardzo niewielki strop pod kalenicą i tam mamy trzy metry wysokości. Potem mamy tę płatew i skos schodzi ku dołowi. W sumie nie ma tutaj takiego odczucia, że tak powiem, dzięki temu podwyższeniu, że jest no, przytłaczający ten skos, że, że jest to jakieś niedogodnienie w tym wnętrzu. Absolutnie nie jest. Pomieszczenie też dzięki tym wielkim oknom jest widne. No i na pewno będzie się stąd bardzo ładny widok roztaczać na ogród. Zresztą widzę, już są prowadzone tam jakieś prace porządkowe, zgrabiane są liście i tak dalej. Pewnie niedługo rozpoczną się pierwsze nasadzenia. No to mamy to pomieszczenie. Idziemy do następnego. No i mamy kolejne pomieszczenie. Nie wiem, jaką funkcję będzie pełnić. Raczej nie pralni, bo nie widzę tutaj żadnych odpływów wody. Może jakieś domowe archiwum. Może po prostu garderoba na poddaszu użytkowym. Czemu nie? Właściwie to pomieszczenie nadawałoby się. To wszystko Wam się zaraz wyjaśni. Pokażę to na ekranie. Idziemy dalej w kierunku kolejnych sypialni. I tak, yy, sypialnia numer w zasadzie w domu to będzie trzy, a ogólnie będą tu cztery sypialnie. I ta sypialnia będzie mieć wyjście na taras. Taras na stropie drewnianym, tam panowie już pracują przy elewacji, zaciągają siatkę w kleju. Idziemy do następnego pomieszczenia, czyli to jest ta czwarta sypialnia. I stąd też mamy wyjście na górny taras. Tu pojawią się zapewne jeszcze balustrady na tym tarasie i pewnie posadzka. Domyślam się, że to będzie ta posadzka regulowana na takich śrubach, gdzie można podnosić całą deskę do określonego wymaganego poziomu, równać na całości, robić odpowiedni spadek, wygodny system. On występuje w wersji z tworzyw sztucznych, ale też można sobie zamówić deskę ryflowaną. Polecałbym trwały materiał, nie sosna, nie świerk, na takie Powierzchnie drewniane, które mają kontakt z wodą, z wodami opadowymi, z niskimi i wysokimi temperaturami na przemian, w zależności od pory roku. Bardziej, jeżeli chodzi o iglaki, to modrzew. Modrzew sprawdzi się w takiej roli bardzo dobrze. I wracam do ostatniego pomieszczenia, będzie to bardzo ładna, duża łazienka. No i tak, właśnie to jest ta łazienka, o której wam mówiłem. Piękne pomieszczenie. Ona też jest wysoka, też do trzech metrów. No i tak, korzystanie z takiej łazienki to będzie naprawdę przyjemne. W zasadzie łazienki to pokój kąpielowy. Jest to naprawdę duże pomieszczenie. I tak, po kolei. Tu będziemy mieć dwie umywalki. Tu będziemy mieć wannę, która na dobrą sprawę mogłaby nawet stać w tym pomieszczeniu bardziej centralnie i nie musiałaby przylegać do ściany. Można było tak zrobić, ale tak będzie bardziej praktycznie. Idziemy dalej. Dalej będzie W C i w następnej kolejności będzie bidet. Oczywiście przyłącza zasilania elektrycznego. Geberit będzie za ścianką. Także to wszystko zostanie płaskie, bez wystającej zabudowy. No i tak wygląda ta piękna łazienka. Będzie jeszcze piękniejsza, kiedy już powstanie tutaj terakota z gresu i glazura na ścianach, płyty. Dzisiaj nie mówi się już za bardzo o terakota, ale płyty. I wanna w zabudowie oczywiście. Słuchajcie, to, że pokazuję wam ten dom pod koniec, nie oznacza, że już tu nie przyjadę. Jeszcze będzie jedna wizyta, kiedy to wszystko będzie gotowe. Tak jak mówiłem, dzisiaj zaciągana jest w kleju siatka, robiony jest podkład, to wszystko zaraz będzie gotowe do tynkowania, oczywiście tynk silikatowo-silikonowy. Powiecie, że na dachu jest gont bitumiczny i być może wyglądałaby tu lepiej jakaś blacha, czy blachodachówka, czy blacha na rąbek stojący. Moim zdaniem wcale tak nie musi być, bo ten dom i z gontem bitumicznym, fajnym w kolorze szarym wygląda dobrze, rozwiązanie długowieczne, praktyczne, proste w montażu i generalnie można do trzech warstw układać na takim domu. Liczmy na jedną minimum, gdzieś dwadzieścia lat powiedzmy, no to możecie sobie sami szybko policzyć, jak dużą trwałość i wygodę zapewni takie pokrycie dachowe mieszkańcom tego domu. Mamy zadaszenie, podbitki, jak wam mówiłem, nie są jeszcze zrobione, ponieważ czekamy na tynkowanie. Mamy już rusztowania poznańskie rozłożone. Przejdę do drugiej elewacji, elewacji bocznej lewej. Zdjęcia pokażę wam też z lotu ptaka. I tutaj mamy elewację boczną lewą, maksymalnie przeszkloną. To widzieliście też, będąc w salonie, jak to pięknie wygląda, jest doświetlone. Idziemy dalej i tutaj będzie ten hit moim zdaniem, czyli mówiąc dokładnie ten wykusz okienny. I to jest cała ozdoba domu. Ja myślę, że na etapie tynkowania odciąłbym go kolorystycznie od reszty tego budynku.
Zauważcie, że ponad samym wykuszem znajduje się mały okap. No, pewnie wyglądałoby to fajnie, gdyby było jeszcze bardziej takie kubistyczne, czyli ta bryła byłaby u góry też prostokątna, natomiast no, nie byłoby to praktyczne. Należało wykonać taki skos, ale przynajmniej jest zgodny z nachyleniem dachu i to będzie bezpieczne. Bezpieczne przeciwwilgociowo, tam nie będzie żadnej wody. Idziemy dalej. Wyjście z kuchni do tylnej części domu i co też fajne, że jeżeli wejdzie się przez drzwi główne do tego domu, to będzie można łatwo przejść na przestrzał przez budynek i bardzo szybko, nie obchodząc budynku, dostać się na taras znajdujący się od strony tylnej elewacji. Okna w kolorze, wydaje mi się, że jest to złoty dąb. Tak jak powiedziałem, trzyszybowe, dwukomorowe. Takie okna zapewniają nie tylko bardzo dobrą termikę, ale też oczywiście tłumienie akustyczne. W ogóle w takim domu szkieletowym jest cicho, w ścianach jest wełna, na zewnątrz jest termoizolacja albo ze styropianu ryflowanego, albo z wełny. Słuchajcie, zamykając okna, po prostu odcinamy się od wszelkich dźwięków z zewnątrz. Idziemy dalej w kierunku garażu. No a ogląd na całą elewację tylną będziecie mieli z drona. Idę dalej w stronę elewacji bocznej, prawej. Tak wygląda ta elewacja. Stąd nie wygląda zbyt ciekawie, ale kiedy się już odsuniemy, wyłania się główna bryła domu, część mieszkalna i to po wytynkowaniu, ujednoliceniu się kolorystycznym stanie się naprawdę bardzo ładne i atrakcyjne. Komin w obróbce blacharskiej, jak widzicie, wcale nie przeszkadza to, że jest gont bitumiczny, by taki komin obłożyć blachą, pozaginać i mieć święty spokój, jeżeli chodzi o stan jego czystości. Po prostu na takiej blasze nie widać zanieczyszczeń, które niechybnie powstają, kiedy korzysta się z kominka i wcale nie trzeba dużo korzystać, żeby takie zanieczyszczenia na kominie się pojawiły. Mam na myśli takie smugi. Zatem warto. Zobaczcie, to jest bardzo duży dom. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Wkrótce widzimy się w kolejnym miejscu. Myślę, że to już będzie ten dom w fasadzie klinkierowej, gdzie pokażę Wam również wnętrza. Być może uda mi się nagrać kilka słów inwestorki. Wiem, że jest bardzo zadowolona, więc ten odcinek będzie trochę inny niż dotychczasowy, ale myślę, że też będzie dla Was bardzo interesujący. No to do zobaczenia wkrótce. Cześć!